Na kampus przyjechałam głównie dlatego, że to jest dla mnie niesamowita możliwość tego, żeby zostać wysłuchanym. To jest chyba jedyne wydarzenie w całej Polsce, które tak dużo inwestuje w to, żeby poznać młodych ludzi, ich potrzeby, ich poglądy.
Polski. I to jest prawda. Polska jest bezpieczna, Polska jest zabezpieczona.
Jeśli mam być szczera, to jestem zachwycona. To było tak inspirujące. Tak naprawdę nie wyobrażałam sobie, że to będą aż takie emocje.
Ja chciałbym сказать do polskiego narodu. Polski ludzie, dziękuję bardzo za pomoc Ukrainie.
Uważam, że musimy jako młodzi ludzie być zaangażowani. To jest podstawa. My jako młodzi jesteśmy przyszłością.
Bardzo podoba mi się to, że jest otwarta taka interakcja z politykami i z uczestnikami.
Cieszę się, że mogę znowu być częścią, wydaje mi się, że najlepszego wydarzenia dla młodych ludzi w Polsce.
Różnorodność jest piękną rzeczą. To, że się różnimy, że mamy różne poglądy, znowu stało się normalne.
Robi to niesamowite wrażenie, pokazuje dużo o ludzkiej naturze i uważam, że takie spotkania są niesamowicie potrzebne i trzeba ich jak najwięcej.
Jestem bardzo szczęśliwy, że mogę tutaj być, mogę poznawać ludzi z wielu różnych środowisk, dzielić się swoimi poglądami, poznawać też zdanie innych, często zdanie inne.
Podoba mi się bardzo tutaj na kampusie, czuję się świetnie, tutaj bardzo fajna atmosfera, świetnie po prostu młodzi ludzie.
Młodzież każdego kraju jest przyszłością tego kraju, jego nadzieją i oczekiwaniem, jego najcenniejszym kapitałem ludzkim.
Co jeszcze możemy my, jako Polacy, jako naród polski zrobić, żeby jeszcze bardziej wesprzeć Ukrainę w tej ciężkiej i wymagającej wojnie?
Przyjechałem na kampus, bo pochodzę z małego miasta i uważam, że tutaj właśnie wiedzę zaczerpniętą na kampusie mógłbym przełożyć także na swoją pracę.
Dla mnie to było bardzo ważne, żeby tu być i dowiedzieć się czegoś więcej jakby o świecie i o tym, co mogę zrobić w przyszłości.
I to jest piękne właśnie w kampusie, że jest tyle ciekawych osób w jednym miejscu i tak naprawdę można z każdym porozmawiać.
O wszystkim.
Wyjdźmy z okopów opozycyjności. Nazywajmy się nie partiami opozycyjnymi, tylko partiami demokratycznymi.
Tutaj rozwijają się wśród młodych ludzi idee, tworzą się kontakty. To jest coś, co w przyszłości może pomóc nam wprowadzić zmianę.
I jeżeli chcemy wygrać wybory, to właśnie musimy przede wszystkim przywrócić to, co najważniejsze, czyli szacunek dla ludzi wszystkich.
Okazja, żeby zdobyć inspirację do dalszego działania.
Człowiek czuje, że się rozwija, że w jakiś sposób dowiaduje się nowych rzeczy.
Jest naprawdę fenomenalnie, na pewno będę chciała rekrutować za rok.
<laughs>
Ja bym bardzo chciała w ogóle, żeby coś takiego powstało w Ukrainie, jakoś się do tego przyczynić.
As every dictator in the past, he made one mistake, because no dictator could properly evaluate the will of people to fight for their freedom.
Nasza szkoła przedwojenna, polska szkoła, była znakomitą szkołą, bo była szkołą demokratyczną.
Bardzo się cieszę, że mogłam się z nimi zobaczyć na żywo, posłuchać ich historii i przede wszystkim poczuć to. No myślę, że łzy mówią same za siebie, także jestem bardzo szczęśliwa, że mogę tutaj być i mogłam tych pań wysłuchać.
My naprawdę możemy wspólnie wygrać. My naprawdę możemy wspólnie odbudować pełne zaufanie całej Polski do tych, którzy proponują wolną Polskę, europejską Polskę, pełne prawa dla wszystkich, też dla tych słabszych. Naprawdę to jest możliwe.
I to wam obiecujemy, że wszyscy będą czuli się w Polsce bezpiecznie.
Kampusu też wyjeżdżam z taką chęcią wiedzy i motywacją.
Motywacja, taka inspiracja, że kurczę, ile można zrobić, jeśli tylko właśnie zrobi się ten pierwszy krok i zacznie się działać. I są ludzie, którzy w tym pomogą.
Dużo pozytywnych rzeczy usłyszałam o nas, o naszym pokoleniu, takiej mocy do działania.
Takie poczucie, że są ludzie, którzy się starają i są aktywni, jakoś tak nastraja pozytywnie, jeżeli myśli się o naszej przyszłości.
Dużo inspiracji.
Polska to my, młodzi ludzie, którzy tworzymy naszą przyszłość.
Najważniejsze jest to, że zmuszacie polityków w Polsce i polityczki w Polsce, żeby byli odważni. Naprawdę.